No witajcie. Dzisiaj następny dzień kopańska. Kurczę, lało w nocy, pełno wody stoi. No, ale jest teraz sucho. Dopiero po południu ma zacząć padać. No, trochę pokopię, zanim deszcz przyjdzie. No dzisiaj Forest Challenge zrobiłem z rana, wstałem. Też fajny spacer był. Teraz tutaj pokopię i dzień będzie udany. To do pierwszego dołka. Idę szukać tej drugiej części, może te skrzydełko, co było od tego orła, może gdzieś jest. Zobaczymy. Drugą część monetki by się udało wczoraj znaleźć, tej srebrnej. No i może tego orzełka znajdę. No to do pierwszego dołka. Pierwszą znajdką jest kulka od muszkietu. I idziemy dalej. I proszę. Ładna klamerka wychodzi. Tak wygląda. Ładnie oczyszczę. Idziemy dalej. A wyszedł taki brum brum. No ale rozwalony. Pewno jakiś dźwig był. Szkoda, że rozwalony. Idziemy dalej. A tu patrzcie się. Jest i złoto Weimaru. Piąteczka. Który to rok? 24 czy 25? 25 chyba. No, trochę zaszła. No ale wczoraj jeszcze gorszą znalazłem. Była całkiem czarna. Żeby nie kłoski przebijały, to bym nie wiedział nawet, co to za moneta. No idziemy dalej. No to są trzy znajdki jak do tej pory. No i wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Z łopatą, bo jestem sam. No ale konkurs zrobiłem. Tu patrzcie.
Wyskoczył groszek, ale to jest wcześniejszy groszek. To już jest ten dwupłaszczowy. Są jakieś bicia tutaj. Później to odczytam. No chyba wojskowy. Chyba, nie wiem. Tak mi się wydaje. Ale z tych wcześniejszych. Kurczę, dzisiaj jest tak ciepło. Normalnie wiosna. No idziemy dalej. Tutaj wyskoczyła monetka chyba. Chyba to jest monetka. Ale dziwnie jasna. I to chyba cesarstwo. Nie. Nie wiem, co to jest za monetka. Jest 20. Jest... O, sreberko. Sreberko, ale co to będzie? Jest jakieś 20. Ach, Deutsches Reich. O, to już jest fajne znalezisko. W sreberku. Tak mi się wydaje, że to jest ten w sreberku. Ale to jest Deutsches Reich. Cesarstwo Niemieckie. I dwudziestak. Deutsches Reich roku 1875. Czy to nie było w sreberku? Ale takie malutkie. No nie wiem, zobaczymy. Jeszcze takie nigdy nie wykopałem. Zobaczymy, co to jest. Ale możliwe, że sreberko. O, fajna znajdka. Idziemy dalej. A tutaj coś wyszło. Nie wiem, co to jest. A, to już takie coś znalazłem tam trochę dalej. To chyba jest od tego dalsza część. Ta. Tak się zastanawiałem nad tym 20 fenigów cesarstwa. A to nie jest sreberko, przecież to oni fenigów nie bili w srebrze, to jest jakiś tam niklo, miedź, czy co to jest. Trochę mnie zmyliło.
Ale nie jest ładna monetka. W domu oczyszczę. Pierwszy raz znalazłem taką. A już mam tych cesarstwa mnóstwo. Ale dwudziestki jeszcze nie mam. No idziemy dalej. Zobaczcie się. Co tutaj leży? Na samym wierzchu. Kurczę, co to jest? Co to może być? Deutschland. Deutschland. O kurde. Drei Mark 1918. Dlaczego ją tak rozdymało? Kurczę, ale ją rozdymało. Ale piękna. Piękna jest. Kurde, szkoda, że jest tak rozwalona. Szkoda. Dlatego, że te srebro było tylko blaszką nałożoną na miedź. Ale piękna moneta. Deutsches Reich 1918 rok. 3 marki, 3 Mark. Piękna. I to na samym wierzchu. Kurde, jaka ciężka. Skubana. Jakie motywy. Przepiękna. Kurczę, to mi się poszczęściło znowu. Szkoda, że tu jest taka rozdymana, czy jak to się tam mówi. Ale moneta mistrz. Kurczę. Piękne, piękne motywy. No to cieszy, to cieszy. Idziemy dalej. Tutaj wyskoczył guziczek. O, ładny, kontuszowy. Z uszkiem.
Tak wygląda. Ładny, puchany. Jakaś zielona patynka w środku jest. Czy on zielony był malowany, ale nie, chyba. Chyba to patyna jest. Fajny, ciężki, z łóżkiem. No i idziemy dalej. Tu z tego bagna wykopałem. Co to jest? Dwa fenigi. Ale... A powojenne. Ale ładna patyna. Ładna zielona patynka. 1960. O kurczę. Nie wiem, 61 albo 60. Tak to wygląda. Troszkę sycha. No i tutaj coś wyskoczyło małego, a to jest chyba guziczek był. Tak. Guziczek ołowiany. O, bez łóżka. Tylko tyle zostało z niego. No idziemy dalej. A tutaj wyskoczył szlis rozy. Rychlinka. Kurczę, czy wietrzy raz mocno. No, tak to wygląda. Nic nie wychodzi. Nic. Chyba już czwartą czy piątą raję robię. I nic nie wychodzi. Teraz ta rychlinka wyszła. Nic poza tym. Teraz będę chyba kończył. No to do następnego domku. A tutaj wyskoczył medalik. Jest to medalik? Chyba tak. Już idę w stronę samochodu. Kurczę, gdzie mam szczoteczkę? O, ładna, ładny. Tak to wygląda. Z drugiej strony. O, w domu lepiej odczyszczę.
Tak. No to ładna znajdka. Cieszę. No już mam kawałek do samochodu, tam stoi samochód. Już kończę powoli. Nie ma dużo znajdek. No tutaj jest ta szlistroza, rychlinka. To na początku co tą klamerkę znalazłem. Taki guziczek, tutaj kontuszowy guziczek jest. Groszek, ten fragment od czegoś tam, tutaj kulki, ten medalik, te 20 fenigów cynko miedzi, czy jak to tam, chromu miedzi, kurde. A tutaj Adolfiki, Weimarek, no i znajdka dnia, te trzy mareczki. Piękne ono jest, piękne. Bicia są, kurczę, super znajdka. A jak coś jeszcze wykopię po drodze, to może nagram, jak coś będzie ciekawego. A jak nie, no to do następnych wykopek. Trzymajcie się. Hejka. A tu miałem nie kamerować, ale wyskoczył guziczek kontuszowy. Maciupki z uszkiem. Ma jakiś wzorek? A jeszcze z wzorkiem. A już taki mam. Mam chyba ze 3 albo 4 takie. Tak to wygląda. Malutki. No. Już blisko samochodu. No, trzymajcie się.